Stanisław Michalkiewicz opowiada między innymi o sytuacji na Ukrainie, pielgrzymce Andrzeja Dudy do Kijowa czy dochodzie gwarantowanym.
Proszę Państwa, wojna na Ukrainie trwa już trzy miesiące. Wprawdzie jest rozkaz, żeby wierzyć w ostateczne zwycięstwo, ale niektórzy tak jakby się wyłamywali z, z dyscypliny. No i na przykład pojawiły się w, tutaj w naszych mediach, to znaczy w Onecie, takie wiadomości, że w, w obwodzie donieckim sytuacja jest trudna. Już bez precyzowania, na czym te trudności polegają, ale że sytuacja jest trudna, co odbiega od tego optymistycznego tonu. No i pan redaktor Wyrwał, który tam pełni funkcję korespondenta wojennego na Ukrainie, w Onecie napisał taki artykuł, że Ukraina może wojnę przegrać. To ciekawe, bo najwyraźniej w to nie wierzy pan prezydent Zełenski, ponieważ właśnie opublikował warunki wstępne przystąpienia do rokowań pokojowych z Rosją. No i wśród tych warunków wstępnych to jest ten, żeby Rosja się wycofała z wszystkich terytoriów, które zajmuje, łącznie z Krymem. No to nie jest to chyba dobry wstęp, zwłaszcza w momencie, kiedy sytuacja w obwodzie donieckim jest trudna. No a widocznie tutaj Henry Kissinger, dziewięćdziesiąt dziewięć lat, no to długo żyje. Henry Kissinger, który o polityce światowej coś tam musi wiedzieć, bo był sekretarzem stanu Stanów Zjednoczonych w swoim czasie, no więc on powiedział, że Ukraina powinna wrócić do granic sprzed rozpoczęcia tego aktualnego konfliktu, to znaczy do granic sprzed dwudziestego czwartego lutego. Proszę Państwa, to by znaczyło, że Ukraina powinna zrezygnować z tej, z tych części zbuntowanych obwodów donieckich i ługańskich, no i z Krymu. Jak to uzasadnia Henry Kissinger? Że dalsze da, przeciąganie tego zaangażowania całego Sojuszu Atlantyckiego ze Stanami Zjednoczonymi na, cel, na, na czele w walkę z Rosją może doprowadzić do trwałego, że tak powiem, wepchnięcia Rosji w objęcia chińskie, a to może doprowadzić do stabilizacji, nie tylko do destabilizacji, przepraszam, nie tylko w Europie, ale i na całym świecie. Wtóruje mu inny Żyd, George Soros, on oczywiście z odwrotnych pozycji, ale właściwie do tego samego wniosku dochodzi, chociaż z innych przesłanek, że ta sytuacja może doprowadzić do wybuchu trzeciej wojny światowej i zagłady cywilizacji. No to <laughs> może tak być. Przypominam wiersz Czesława Miłosza o końcu świata. Czesław Miłosz pisze tam, że jak koniec świata się rozpocznie, to nikt tego nie zauważy, bo wszystko pozornie będzie tak jak przedtem, a potem już będzie za późno. Więc właśnie nie jest wykluczone, że z taką sytuacją mamy do czynienia. Ale co będzie, to co Bóg da, to będzie. Natomiast dopóki jeszcze, że tak powiem, salwa nie padła, no to zwróćmy uwagę na to, co się dzieje tutaj w naszym Bantustanie i wokół niego. Otóż, proszę Państwa, pan prezydent Duda odbył pielgrzymkę do Kijowa. Odbył pielgrzymkę do Kijowa, no i tam Rada Najwyższa tamtejsza przyjęła go owacją, ale bo też pan prezydent Duda zachowywał się tam tak, jakby ubiegał się o rękę sławnej śpiewaczki. No już złożył nawet coś w rodzaju takiej przysięgi małżeńskiej, bo tam powiedział, że nic nie rozdzieli Ukrainy i Polski. To tak samo jak w rocie przysięgi małżeńskiej, że dopóki śmierć nas nie rozłączy. No kto tam umrze, a kto nie, to zobaczymy. W każdym razie widać było, że pan prezydent Duda poważnie myśli o małżeństwie Polski z Ukrainą. No kto tam kogo będzie, że tak powiem, wykorzystywał, to osobna sprawa. Do tego może o tym się chyba, znaczy przekonujemy się nawet z deklaracji pana Łukasza Jasiny, rzecznika Ministerstwa Spraw Zagranicznych, że Polska jest sługą narodu ukraińskiego. No to chyba tak jest. W takim razie widać, jaką rolę w tym małżeństwie poszczególni małżonkowie by odgrywali. Muszę powiedzieć, że pan prezydent Duda jednak zachował się trochę powściągliwiej niż trzeciego maja, bo jak pamiętamy, trzeciego maja pan prezydent Duda nie tylko unieważnił historię stosunków polsko-ukraińskich, ale jeszcze w dodatku zadeklarował, że granica polsko-ukraińska powinna zniknąć. No, w Kijowie tego nie powtórzył, aż tak daleko nie poszedł. Widocznie ktoś starszy i mądrzejszy Musiał mu powiedzieć, wy Duda, wiecie, uważajcie, żeście się za bardzo tutaj rozdokazywali. To też pan prezydent Duda w Kijowie powiedział tylko, że granica polsko-ukraińska nie powinna dzielić, tylko łączyć. No ale nawet jakby łączyła, to przede wszystkim musi istnieć, żeby w ogóle łączyć, to musi istnieć. No więc widzimy, że pan prezydent Duda stopniowo trochę spuszcza z tonu, no ale jest taki zdecydowany na ten mariaż, między innymi świadczy o tym obietnica wiana. Polska, niezależnie od tego, co już tam buli na Ukrainę i Ukraińców, to jeszcze pan prezydent Duda dodatkowo obiecał wiano w postaci zbudowania bezpośredniej linii kolejowej z Warszawy do Kijowa. No to rozumiem, że Polska tę lin-, budowę tej linii sfinansuje, no bo jak Ukraina dostaje wprawdzie z funduszu walutowego tam cztery czy pięć miliardów dolarów miesięcznie, co jej umożliwia w ogóle przetrwanie, niezależnie od tych subwencji amerykańskich i innych, ale one mają charakter zbrojeniowy, natomiast tutaj, żeby jakoś tam to państwo funkcjonowało, no to jest na kroplówce Międzynarodowego Funduszu Walutowego, więc ona chyba nie będzie finansowała takiej inwestycji. Polska, pan prezydent Duda wprawdzie nie powiedział tego expressis verbis, no ale to się rozumie samo przez się. Proszę Państwa, deklaracja pana prezydenta Dudy mieści się znakomicie, wpisuje się w to, co robi Zjednoczona Prawica, to znaczy rząd dobrej zmiany. Otóż rząd dobrej zmiany już idzie na całość i nie stawia żadnych hamulców swojej rozrzutności. Nie tylko tutaj Ukraińców obdarzył socjalem pełnym, ale jeszcze teraz się przed wyborami jakieś prezenty dla emerytów robi. No, liczy na to, że przy, poprzez przekupywanie obywateli ich własnymi pieniędzmi zdobędzie, utrzyma władzę w Sejmie i większość i rząd przez kolejną kadencję po roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Proszę Państwa, no, widać wyraźnie, jaka to, jakie to zgryz-, o jakie to zgryzoty musi przyprawiać cały obóz zdrady i zaprzaństwa, że wcześniej na to nie wpadł, mam na myśli zwłaszcza Volksdeutsche Partei Donalda Tuska, że wcześniej na to nie, nie wpadła, żeby dzielić się z obywatelami okruszkami ze stołu pańskiego, tylko sama chciała wszystko zeżreć. No a teraz Donald Tusk już nie może, ruszył tam tournée po całej Polsce, jeździ tam i tak dalej. I, no ale nie może przelicytować naczelnika państwa, w związku z tym po staremu zaczyna gryźć proboszcza, to znaczy tam się odgraża, że gdy tylko w Polsce obejmę władzę, szereg surowych ustaw wprowadzę za krowobójstwo, za świniobycie, będę odbierał mienie i życie, tak jak deklarował gnom w słynnej rozmowie w kartoflarni. Donald Tusk aż tak daleko nie idzie, chociaż wyobrażam sobie, jak taka deklaracja ucieszyłaby nie tylko wielce czcigodną Sylwię Spurek, ale również wielce czcigodną grafinę Różę Thun und Hohenlohe, która też ostatnio wyraziła obawę, że będziemy musieli z uboju zwierząt rozliczać się, zostaniemy rozliczeni na sądzie ostatecznym. No, jeśli George Soros ma rację w swoich tych przewidywaniach, to wygląda na to, że sąd ostateczny już niedługo może się rozpocząć, no ale na razie Donald Tusk takich obietnic, obietnic nie składa, tylko tam gryzie proboszcza, to znaczy odgraża się, że natychmiast doprowadzi do rozdziału Kościoła od państwa. Pytanie tylko, czy Donald Tusk obejmie władzę, bo jak na razie odbyły się takie mityngi tutaj wszystkich tych uczestników obozu zdrady i zaprzaństwa, ale oni takiej wielkiej ochoty na poddanie się kierownictwu Donalda Tuska nie objawiają. Wiel- pobożny poseł Gowin wprost to powiedział, że najlepiej by było, żeby nie jedna lista opozycyjna powstała, ale żeby powstały dwie. Jedna taka postępowa, a druga taka konserwatywna. No w tej konserwatywnej to oczywiście on by był. Widocznie no nie bardzo chce tutaj na jednej liście być z panem Śmiszkiem i Biedroniem, bo to rzeczywiście byłoby zabawne, jak to pogodzić z pobożnością. A tu, proszę Państwa, moja faworyta, wielce czcigodna Joanna Scheuring-Wielgus, dała wyraz w rozmowie z panią Elizą Michalik, dała wyraz swoim marzeniom. Otóż marzy jej się, żeby premierem Polski został pan Krzysztof Śmiszek. No, pan Krzysztof Śmiszek ma wiele zalet, to nie da się ukryć, ale czy te zalety byłyby akurat przydatne na stanowisku premiera, no to co do tego mam wątpliwości, ale wyobrażam sobie, że paną, panią Sylwię Spurek mogłoby to ucieszyć. Proszę Państwa, tymczasem Donald, wa- warto zwrócić uwagę, że tutaj w tych spekulacjach na temat jednej listy opozycyjnej czy drugiej w ogóle nie jest brana pod uwagę Konfederacja. Mamy powtórkę z sytuacji z roku dwa tysiące dwudziestego, kiedy to wszystkie cztery partie należące do bandy czworga licytowały się, która więcej pieniędzy wyda. Konfederacja nie wzięła udziału w tej licytacji, oświadczyła, że nie będzie nikomu nic dawała, ale też nie będzie odbierała. No i słusznie wszystkie partie należące do bandy czworga uznały Konfederację za swojego wroga, bo rzeczywiście, gdyby program głoszony przez Konfederację zaczął być realizowany, no to tamte ugrupowania straciłyby rację bytu. Skoro my to wiemy, to i one to wiedzą. W związku z tym niezmiennie, nieodmiennie traktują Konfederację jako swego wroga i w ogóle nie przychodzi im do głowy myśl o żadnej wspólnej liście. Widać, że Konfederacja jest skazana na długi marsz, aż do momentu, kiedy przynajmniej czterdzieści procent obywateli w Polsce zrozumie, że przekupywanie ich, ich własnymi pieniędzy, pieniędzmi przez rząd nie jest dla nich korzystne. Ale na razie tego nie rozumieją, bo właśnie partia Razem wpadła na pomysł, żeby wprowadzić na razie programem pilotażowym w landzie warmińsko-mazurskim, wprowadzić dochód gwarantowany. Ten dochód gwarantowany polegałby na tym, że każdy obywatel, który dostawałby tysiąc trzysta złotych miesięcznie, no wyobrażam sobie, że każdy dorosły obywatel, no bo dzieci to już dostają tam pięćset plus, to objętym, objętych tym programem pilotażowym miało być pięć tysięcy osób, to by kosztowało siedemdziesiąt osiem milionów złotych rocznie, ale program ma charakter pilotażowy, to znaczy ma być to podgotowka do zastosowania tego samego dochodu gwarantowanego w skali całego kraju. Nie wiem, ile dzieci jest w Polsce, ale wydaje mi się, ze statystyk wynika, że znacznie więcej jest ludzi starszych niż, niż dzieci. W związku z tym przypuszczam, że no, ten, tym dochodem gwarantowanym mogło być objętych dwadzieścia pięć milionów obywateli. No to by kosztowało co najmniej czterdzieści miliardów złotych rocznie. Skąd rząd ma zamierza wziąć te pieniądze? Czy partia Razem, tajemnica to wielka. Tymczasem w Sytuacja finansowa państwa, jak wiadomo, jest znakomita, jest dobrze, a będzie jeszcze dobrze, zwłaszcza gdy się słucha rządowej telewizji pani Danuty Choleckiej czy pani Edyty Lewandowskiej, no to człowiek od razu nabiera optymizmu i chęci do życia. Ale proszę państwa, musi coś być niepokojącego w tym wszystkim, bo niedawno pan premier Morawiecki złożył bardzo taką desperacką propozycję pod adresem Norwegii, że Norwegia powinna się podzielić z Polską dochodami z eksportu gazu i ropy. No widać, że propaganda to swoją drogą, ale pan premier musi wiedzieć coś, czego my jeszcze nie wiemy. W związku z tym, no stąd takie rozpaczliwe propozycje. Najwyraźniej pan premier zachowuje się tak, jakby zaczął tracić kontakt z rzeczywistością i w ogóle taką stabilność emocjonalną. Najwyraźniej rząd norweski też coś takiego podejrzewa, że premier Morawiecki może tracić równowagę emocjonalną, bo wprawdzie odpowiedział mu odmownie, ale bardzo łagodnie. No tak jak się przemawia do wariatów. <laughs> Proszę Państwa, to jest bardzo niepokojące, tym bardziej niepokojące, że propozycję pana premiera potwierdziła w całej rozciągłości pani minister finansów. No to, mo- to ma, może być bardzo niepokojący sygnał, że te, te skłonności utraty równowagi emocjonalnej mogą być za-, zaraźliwe i że ogniskiem nowej epidemii, która może być w skutkach znacznie groźniejsza od epidemii zbrodniczego koronawirusa, że ogniskiem tej epidemii jest rząd dobrej zmiany. No dobrze to nie wygląda, dobrze to nie wróży, no i w ogóle nie jest to przyjemne skonstatowanie, że możemy być w mocy wariatów.
Mam pytanie do pana redaktora w kontekście jego wcześniejszych felietonów i wystąpień. Dotyczy, dotyczy to pytanie sprawy węgierskiej, to znaczy rządu węgierskiego i to, co oglądałem u pana redaktora przy jednym spotkaniu, które pan wyjaśnił, dlaczego tamtejsza bezpieka stała się myśleć, stara się działać i myśleć propaństwowo. Moje pytanie brzmi, czy pan redaktor widzi taką możliwość w przypadku polskiej bezpieki i co by się musiało stać, żeby ona tak zaczęła myśleć? Czy byłby to kryzys finansowy, bankructwo państwa polskiego?
No, w przypadku polskiej bezpieki taka możliwość na razie nie istnieje. Przeciwnie, Skład nowego rządu pokazuje, że ten brak kontroli nad tajnymi służbami, na które zwróciła uwagę Najwyższa Izba Kontroli w tym swoim raporcie, zostaje pogłębiony. O tym pogłębieniu i takim właściwie zaklepaniu tej sytuacji świadczy nominacja pani Teresy Piotrowskiej na stanowisko ministra spraw wewnętrznych. Pani Teresa Piotrowska dzisiaj zresztą oświadczyła, że ona zrzeka się kontroli nad tajnymi służbami, bo po prostu nie ma do tego żadnych kwalifikacji. No to nawet ładnie z jej strony, że sobie z tego zdaje sprawę, znaczy, że całkiem nie jest pozbawiona poczucia rzeczywistości, no ale to znaczy, że tajne służby pozostają ponad wszelką, poza wszelką kontrolą i nie ma żadnych, żadnych granic okupacji kraju przez tajne służby, które Bóg wie komu służą, mówiąc nawiasem. Otóż nie wiem, bo pan wspomniał o Węgrzech, ja nie wiem, czy państwo wiecie, o czym mówimy. Ja zwracam uwagę na to, że na Węgrzech nie ma politycznej wojny, mimo że Wiktor Orban robi taki program dosyć ostry. Węgrzy mu nie podskakują. To znaczy, że węgierska bezpieka mu pozwoliła. Bo gdyby mu nie pozwoliła, to by była wojna polityczna. Drugi raz Orban prawdopodobnie nie został wybrany, a jeśli nawet, to nie tak wysoko, że ma większość konstytucyjną. Dlaczego węgierska bezpieka mu pozwoliła? Przecież nie dlatego, że tam jest lepsza od naszej. To są ludzie tak samo zdemoralizowani jak i nasi. Tylko jedna rzecz może zrobić wrażenie na tych ludziach. Perspektywa utraty korzyści z okupacji kraju. To może na nich zrobić wrażenie. I na Węgrzech tak właśnie się stało. Rosja, Niemcy i Francja, które kontrolowały w stu procentach węgierską gospodarkę, wyślizgały węgierskich bezpieczniaków ze wszystkiego. Państwo musicie wiedzieć, że na przykład do tego stopnia, że Węgrzy wodę z Dunaju muszą kupować od państwowej spółki francuskiej. Wodę z Dunaju. No więc nie ma tu miejsca na żadne, na żadne korzyści dla bezpieki. I bezpieka węgierska, kiedy się zorientowała, że została ze wszystkiego wyślizgana, jednym susem przeskoczyła na stronę umęczonego narodu węgierskiego w nadziei, że on dla nich też coś odwojuje, ale to trzeba mu pozwolić wojować. No i mu pozwoliła. I dlatego Orban właściwie nie ma żadnej opozycji.
Co chce, to robi. Znaczy, co chce, no to ma opozycję na zewnątrz, Unia Europejska na niego ujada, Fundusz Walutowy na niego ujada, Żydzi na niego ujadają, Michnik na niego, ale Węgrzy nie, ale Węgrzy nie. Także tak to wygląda. Tymczasem nasi bezpieczniacy nie dali się tak wyślizgać, to jest trochę niedobra wiadomość dla nas. Okupują nasz nieszczęśliwy kraj. No proszę Państwa, wczoraj, wczoraj górnicy zablokowali przejście kolejowe graniczne w Braniewie-Mamonowie, żeby nie wpuścić transportu rosyjskiego węgla do Polski. Ten rosyjski węgiel jest importowany, zresztą nie tylko rosyjski, ale rosyjski przede wszystkim. Mimo że na zwałowiskach leży co najmniej pięć milionów ton węgla z polskich kopalni. Ale ten węgiel leżący na zwałowiskach jest droższy od rosyjskiego. Dlaczego? Ano między innymi dlatego, że na spółkach Skarbu Państwa pasożytuje bezpieka, co znakomicie podnosi koszty, bo budżet Ministerstwa Spraw Wewnętrznych to jest tylko wierzchołek góry lodowej, a reszta, ta niewidoczna, to jest właśnie w spółkach Skarbu Państwa, które dlatego muszą być państwowe, bo żaden prywatny akcjonariusz by powiedział, no zaraz, zaraz, co, co to ma znaczyć, gdzie tu wycieka forsa? A właśnie tu. I w rezultacie spół, spółki Skarbu Państwa są niekonkurencyjne. Co więcej, ponieważ handel węglem jest kontrolowany przez bezpiekę, to ona nie tylko ciągnie zyski ze spółek Skarbu Państwa, między innymi z górniczych kompanii, ale jeszcze importuje tani węgiel z Rosji, sprzedaje je elektrowniom i znowu ma dodatkowe źródło dochodu. Przy okazji realizując zadania wynikające z projektu Mitteleuropa, destrukcji polskiego przemysłu, również wydobywczego i każdego innego. No to czegoż chcieć więcej? To czegoż chcieć więcej?
Dziękuję bardzo.
To jest właśnie nasz problem największy i proszę zwrócić uwagę, że nikt się nawet na ten temat nie zająknie.
Nas...
A przecież no to jest nasz problem największy, że my właściwie mamy pasożyta w rodzaju tasiemca uzbrojonego, który przecież tasiemiec nie wie, że przyprawia o śmierć swojego żywiciela. On sobie z tego nie zdaje sprawy, że on umrze razem z nim. Ale taka jest jego natura. No więc to, to jest nasz problem, że mamy tasiemca.